Pomartkło sie, wiycie co, Bartosowi. Bartos to strasznie dobry człowiek bōł. Siedzieli se z tōm babōm, ôn bōł taki i cieśla, i murŏrz, i jak trza, to i łōmsył chałpã, no gŏdōm wōm, no, chłop sie naprŏwdã i na elektryce sie znoł. No ale wiycie, no dobrych ludzi Pōn Bōg zazwyczaj lubi brać. No i wziōn go haj. No a ta baba Bartosa to zaś strasznie go kochała. Niy mieli dzieci w ôgōle, niy mieli. Co ôna sie upłakała, ulamynciła. Ej, w kōńcu se wymyśliła tak: jŏ sie do nieba muszã dostać i mōj chłop tyż tam bydzie. Wiycie, kie jako pielgrzymka do Lichenia, do Medjugorje, do Lourdes, niy do Lourdes, do Lourdes, wszyndzie była. Modliła sie, a i hojne datki zostawiała. Gŏdōm, no nawet na kościōł całe pole, co po babce dostała, sprzedała i przeznaczyła. Godnie naprŏwdã baba sie zachowywała i żyła. No i Pōn Bōg jōm tyż do siebie wziōn. No i chodzi se tako zadowolōnŏ po tym niebie. <laughs> Zarŏz sie z tym mojim chłopym uwidzym. Patrzy, tako wielko brama, aniołowie. He, gdy przecie ôn jak anioł. Ôtwiyrŏ bramã. Puch! Aniołowie polecieli. Chłopa ni ma. No to ka tu iś? No myśli se tak, budym dalij. No i drugŏ brama, piyknŏ drugŏ brama. Wszyscy święci. No świynty to przecie ôn wiadōmo, ze bōł, no naprŏwdã dusa człowiek. Ôtwiyrŏ, no siedzōm świynte baby, świynte chłopy. Ale i chłopa ni ma. Idzie dalij. Kolejnŏ brama. Męczennicy. No, kielo ôn musioł tyj wōdki na robocie z tymi chłopami wypić. O, to ôn je na pewno tu. Ôtwiyrŏ. Ej, tam biydni kalecy, tacy umordowani. Ale i chłopa ni ma. Ka ôn w tym niebie, bo przecie jŏ wiym, że ôn w niebie je. Idzie, idzie, idzie i tam już na samym kōńcu tego nieba patrzy, a tam takie malućkie dźwiyrka, raj utracony. Ôtwiyrŏ te dźwiyrze. Ej, suchejcie.
A niy chce gŏdać. Chłopy z babami, baby z chłopami. Sodōma, Gomora. Zamykŏ już te, zamykŏ te drzwi. Ale patrzi tam daleko pod palmōm, <laughs> stoi chłop, siedzi. A na jednym kolanku i na drugim kolanku po dwie baby i go całujōm. Kie wyskoczyła ku niymu, kie leci: „Ty dziadu, ty plugocu, ty świnio, co ty tu robisz? Jŏ żech sie tela modliła, tele pielgrzymek żech ôbjechała, a ty co ty robisz?” A ôn sie wydarł: „Stop, babo! A co żeś ty mi przy ksiyndzu w kościele przysięgała? Iże cie niy ôpuszczã aż do śmierci. No to ô co ci terŏz chodzi?”
Zajrzyjcie na stronę Góral Show. Tam więcej informacji o imprezach, nagłośnieniu, oświetleniu, o biesiadach, eventach, zawodach sportowych. Jak trza, to się wesele ôbegrŏ, a potem ściny. Tam tyż ciekawe legendy, skecze, fajnŏ muzyka. Goral Show! Hej! Oglądaliście fragmenty programu kabaretowego Goral Show. Zapraszam, co chwilę będzie tu coś nowego.